O, halo, przepraszam, że tak późno dzwonię.
Mhm, słucham.
Mobilne mycie i sprzątanie samochodów. Dobrze się dodzwoniłem?
Tak, dobrze, że będę dzwonił.
No, chciałbym zamówić u pana.
Okej, a jaki pakiet to by był? Dokładnie? Co pan potrzebuje?
Chcę myć wnętrze, wnętrze generalnie samochodu, a z zewnątrz to tylko tak o przejechać, nie tam wodą czy coś.
Aha, czyli ogólnie to wnętrze, a z zewnątrz tylko.
A z zewnątrz to tam nie, z zewnątrz to ja sobie na myjnie pojadę, chodzi mi bardziej wewnątrz, nie?
Aha, okej, wewnątrz. Znaczy okej, no jest aktualne, tylko najpierw musielibyśmy jakiś termin znaleźć.
I ile pan gęga kasy?
Ile kasy?
No?
A jaki to jest samochód dokładnie?
Mazda CX-7, mówi to panu coś?
Kurde, Mazda CX-7? Dokończ, chwilę ja sprawdzę tym na necie.
Słucham? Jeszcze raz.
Na internecie sprawdzę, chwilę.
To jest taki SUV, wyższej klasy, bardziej taki samochód marki premium.
Mazda CX-7?
Tak, CX-7, SUV marki premium samochód.
Okej, to jest SUV.
SUV, no.
No to to będzie stówka, jak w środku tylko.
Ale cały, chodzi mi, że cały, żeby taki wypieszczony, nie? Bo kurde, nie chodzi mi o to, żeby pan tam odkurzaczem przejechał i tyle, tylko chodzi o to, wie pan, zagłówki tam jakieś, wyciera, wszystko, nie?
A to wszystko?
Nie, połowę, kurde.
To 200 będzie.
Nie, wszystko, wszystko. <laughs> Nie, no, widzę, że pan jaja robi, nie? Nie, jak pan ma robić jaja, to też nie chce mi się za bardzo, wie pan. Wszystko, wszystko, całe wnętrze.
200 zł.
No, a przed chwilą było 100 zł, kurde, nie?
Proszę?
Przed chwilą było 100 zł, kurde.
No ale dopieszczone ma być, tak?
Nie, no jak mamy takie jaja robić, no to bez sensu też, nie?
A mam pytanie.
No.
Mahonek?
Słuchaj mnie.
Kurwa, no nie gadaj.
<laughs> Ja pień.
Ale ogólnie masz strasznie ten głos, taki wyrazisty. Ja cię oglądałem kiedyś, przez to poznałem głos.
No.
Jeszcze, no nie gadaj.
<laughs> No. Słuchaj, to pomyłka może być w takim razie. <laughs>
Nie no, pozdro, byku.
Ja. No, dzięki za te słowa. No dobra.
No na razie, trzymaj się.
Może być 100 zł po znajomości.
100 złoty?
No.
Dobra, luz.
<laughs> Dobra, to jutro się odezwij.
Dawaj, stówka. Za darmo ci wypucuję, jak chcesz.
<laughs>
Dobra, luz.
No, dzięki, trzymaj się.
No, trzymaj się na razie, miłego weekendu.
Hej. Hej.